Hejka kochani, witam Was na moim kanale, ja jestem Julka, a w dzisiejszym odcinku będziemy pytać ludzi na różnych serwerach, co myślą o Polsce. Kiedyś już nagrywałam odcinek tutaj i mam trochę spam, w sensie to jest moje konto jakby na innym serwerze, mam trochę, jak widzicie, spamu. Ym, Później sobie to wszystko odczytam i na pewno podpisuję, jeśli znajdę chwilkę czasu, a teraz będę szukać osóbek, którym właśnie mogę zadać pytanie, co myślą o Polsce. Więc zobaczymy, co ludzie na, w innych krajach, tutaj w U S A, myślą o Polsce. Mm, więc się przekonamy, em, co tam, jakie mają zdanie o Polsce. Więc lecimy, lecimy. Tutaj mi osóbka wyrzuciła znajomych. I'm from Poland. Okej, że ona jest z Polski. Okej, kiedyś pisałam właśnie z ludźmi tutaj i zobaczymy. Właśnie teraz zaczęłam robić konto i dałam sobie nazwę Julecix i ogarnęłam, że przecież ja już mam konto tutaj, a pięć minut temu była. Okej, więc szukamy kogoś aktywnego. Poza Emilii oczywiście. Hmm. Więc lecimy. Pododajemy sobie ich i zaraz zadamy pytanie. Ym, ym, już sobie wcześniej skopiowałam to pytanie, napisałam sobie go w Wordzie, więc lecimy. Y, więc pytanie brzmi: he, y, hey, I have a question, what do you think about Poland? Więc y, pytanie y, jest: cześć, hej, cześć, y, mam pytanie, mam do Ciebie pytanie, co sądzisz o Polsce? Y, więc zobaczymy, co osóbka odpisze. Jeśli bym miała problem z ogarnięciem jakichś słówek, albo żeby też Wam po prostu przetłumaczyć dosłownie, jak co brzmi, to sobie włączę tłumacza. Nie ogarniam tak angielskiego płynnie, więc, więc tłumacz mi tutaj troszkę pomoże, że tak powiem. Mam nadzieję, że, no, że ktoś jeszcze nie doda do znajomych i w ogóle, że ktoś odpisze. Zobaczymy, czy ludzie są kulturalni. O, albo ktoś mnie dodał, albo ktoś odpisał. Okej, dodał mnie ktoś. Więc wysyłamy takie samo pytanie. Hey, I have a question. What do you think about, about Poland? Lecimy, lecimy. Ktoś mnie zaprosił do znajomych. Więc na tym koncie w sumie już kiedyś nagrałam odcinek, nie wiem, nie jestem pewna, ale chyba tak. Chyba z porównywania, a to już zaprosiłam do znajomych. Chyba z porównywania kont, w sensie serwer polski i serwer U S A. I D K, what, what is this? Nie, nie wiem, co to jest. I D K, what is this? Nie wiem, co to jest. Dobra, sobie jakby zrobimy kopiuj. Będziecie patrzeć w tłumacz, ok. Więc mm, nie wiem, co to jest. O, no, czyli mój angielski mnie zawodzi. Nie wiem, co to jest. Mm.
No nie wiem, jak wytłumaczyć osóbce, co to jest Polska. Okej, ja sobie skopiuję to pytanie od nowa. Jakby nie wiem, co wytłumaczyć, co to jest Polska. Polska, kraj jakiś tam, no nie wiem. Więc zobaczymy, czy ktoś w ogóle słyszał o Polsce. Mm, zobaczymy, bo nie wiem w sumie. No ale będzie fajny odcinek w sumie nagrany, więc myślę, że fajnie warto takie coś nagrywać, bo nie tylko na właśnie polskim serwerze chcę nagrywać, gdzie mam po prostu, przez przypadek kliknęłam, gdzie mam ogromny spam i tak dalej, wszyscy mnie znają. Czasami też fajnie jest nagrywać na koncie, gdzie nikt nie zna. Chociaż wiem, że łatwo jest mnie odnaleźć, ale tutaj jakby mniej osób mnie zna i, i tak dalej, więc wiecie. I don't know. W sensie to jest jakby skrót. I don't know about... Okej, tego mi się nie chce tłumaczyć. Więc to lecimy od razu z tłumaczem. Okej, więc tutaj osóbka nam napisała: cześć, nie wiem zbytnio wiele o Polsce, więc trochę trudno odpowiedzieć. Z tego co wiem, nie podoba mi się politycznie strona Polski, ponieważ jest dość kontrowersyjna. Yy, ale znam kilku ludzi z Polski i są super, haha, więc nie wiem. Ym, czy jest Polska kontrowersyjna politycznie? Ja nie chcę się wypowiadać na takie tematy, no ale jeśli osóbka taki temat poruszyła, znaczy, że coś ma pod tym względem do Polski. And I like the language, oh lol, I, d, I it so sounds kind cool. Coś tam, że y, lubi język polski, ale lubię język, brzmi to całkiem fajnie. Y, no, polski język jest fajny, um, ale ponoć się go trudno uczy. Więc napiszmy może tak, y, ja jestem Polką i, i nagrywam na kanał właśnie. Y, dziękuję za opinię, bo bardzo I am Polish and I record for the change. Thank you for the opinions. Więc bardzo dziękuję naprawdę i, i milutko. Ok, tutaj coś kolejna osóbka odpisała, więc sobie wrzucamy to do tłumacza. Nie będę tego tłumaczyć. W moim kraju tak naprawdę to się o tym nie mówi, więc nie wiem. A, okej, czyli nie ogarniają, w sensie jakby nie wiedzą. O, tutaj też coś napisało, że bardzo fajny język chyba z tego. To kraj z fajnym językiem. Lol, to wszystko co wiem. Okej, więc ludzie uważają, że Polska ma fajny język. Bardzo miło. Więc tutaj jej też wkleję. Yy, Że jestem z Polski. Boże, nie to. Dobra. Haha, okej, no problem. Okej, dziękuję. Więc y, napiszę jej I am Polish, czyli napiszę jej to, czy tam jemu, że jestem Polką i że dziękuję za opinię. A wam, jeśli taki odcinek wam się podoba, to możecie zostawić łapki w górę i możecie zasubskrybować mój kanał i przynajmniej teraz wiem, jakie ludzie mają zdanie o Polsce, więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym kolejnym odcinkiem i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa, buziaczki!